Siemanko, z tej strony DżoDżo i dzisiaj chciałbym wam zaprezentować mój nowy sprzęt. Teraz już nagrywam wszystko kamerą, kupiłem sobie kamerę Sony H D R P J trzysta trzydzieści E dla ciekawskich. Mm, nie pokażę wam, bo już jest zamontowane oczywiście. No i tak, jeszcze kupiłem sobie oświetlenie. Na razie jeszcze to nie widzicie, ale uwaga, uwaga, robimy tak. I przed wami oto jakość, z jaką teraz będą pojawiały się filmy. Tu lekko jeszcze cień widać, no ale wydaje mi się, że oświetlenie jest bardzo dobre. Zresztą wy to ocenicie sami. To jest film w zasadzie informacyjny. Yy, powiedzcie mi jeszcze co, co i jak z mikrofonem, bo jak wiecie, kamery mają mikrofon z przodu i na przykład gdy teraz układam, nie wiem, sprawdziłem, to niby mnie słychać, ale ta kostka może być zbyt głośna, bo będę musiał jakoś to zredukować, zakryć czymś ten mikrofon z przodu. Coś wymyślimy. Powiedzcie mi po prostu, jak to teraz wygląda. Co do obrazu, no myślę, że mi nic nie zarzucicie. Teraz jest super oświetlenie. Są kupione dwie lampy duże, osiemdziesięciopięciowatowe. Mam dwa parasole na statywach ustawione z obu stron. Siedzę tu zakryty tymi parasolami w ogóle, taki skulony. Przede mną kamera, no i możemy sobie nagrywać. Yy, tak jak mówiłem, jest to film informacyjny. Ostatnio nie pojawiało się intro, bo nie chciało mi się go montować i wrzucać. Yy, teraz intra nie ma, ale słuchajcie, mam do was takie pytanie, jako że informacyjnie przeważnie ja was o coś pytam. No i daję informację. Yy, co chcę się spytać? Chcę się spytać o intro. Otóż jest tak, że część osób, w tym ja, lubi to intro. Yy, dużo, a dużo osób nie lubi. Ja od razu wytłumaczę się, że te flety i wszystko pisaliście, usuń te flety, usuń te flety, bo są niefajne, zostaw oryginalne, ale nie. Chodzi o to, że yy, te flety to jest część filmiku, który już kiedyś się pojawił w internecie, właśnie przeróbka tego intra i ja chciałem, żeby to było. Po prostu chciałem taki efekt, ale każdy, każdy ma swój gust, jeszcze się taki nie urodził, co by wszystkim dogodził. Ale chcę, zadam pod tym, zadam, tfu, zadam pod tym filmem pytanie yy, odnośnie tego, czy chcecie jakiegoś nowego intra, czy może chcecie powrotu do starego intra, czy chcecie zostać przy tym. Yy, mówię od razu, jeśli miałoby być nowe intro, to będzie to na zasadzie, że jako że teraz całe moje fundusze poszły na y, oświetlenie, na kamerę, na to wszystko, dzięki czemu jakość się poprawiła. Mam nadzieję, ale nie, no już widzę, że się poprawiła. Dlatego też ja nie jestem w stanie zrobić żadnego konkursu na to intro. Yy, nie jestem w stanie czegoś takiego zrobić, dlatego intro już by było na zasadzie, że albo wrócę do starego, albo będę czekał, aż wy mi coś podeślecie. Jeśli ktoś chce samemu zrobić intro, ma chęci, żeby zrobić intro, żeby to jego intro się pojawiło wtedy na przykład u mnie w filmach, niech takie intro robi, może je wysłać do mnie, yy, na przykład wrzucić na YouTube'a i wysłać mi na Facebooku, na fanpage'u, yy, czy w link do takiego intra.
Ja je sobie obejrzę. Od razu wam powiem, że mm, to intro, które mam, jest wyjątkowo, bo jest, jest trzy D, ale ja nie lubię intro, które są w trzy D. Ja lubię intro, które jest dwa D na płaskim. Bardziej mi się podobają, więc taka rada, jeśli ktoś by chciał rzeczywiście, był tak dobry i chciał zrobić dobrowolnie jakieś intro dla mnie nowe, bo to mu się na przykład nie podoba, albo chce zrobić, bo lubi, to jakby to nie mogło być w dwa D, a nie w trzy D. To jedna sprawa. Druga sprawa, teraz już się pojawi recenzja zapowiedzianego, przepraszam za szturchnięcie, Squished Cube'a. Kost-, już mam długo, długo tą kostkę, ale jeszcze nie nagrałem recenzji, zaraz to nagrywam, dosłownie tuż po tym filmie. To druga rzecz. Trzecia rzecz, otóż, otóż jak ktoś już zauważył na fanpage'u na zdjęciu, mam nową zabaweczkę i tą nową zabaweczką jest Diabolo. Można powiedzieć, że to jest takie duże jojo, no ale, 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 do czego dążę? Jak wiecie, bawię się też trochę żongluję. Miałem krótką przygodę z jojo, znaczy no to jojo, no trochę kręciłem jeszcze od czasu do czasu, jak mi się nudzi, to pokręcę, ale jojo mnie aż tak nie przyciągło do siebie. A teraz mam Diabolo i powiem wam, że mam je od soboty. Mam Diabolo od soboty, ale po prostu świetnie się nim bawię. Jest to tak super rzecz. Taką mam radość z tego. Nie chcę nic wrzucać na ten kanał z tego Diabolo, ale dzisiaj sobie przemyślałem tak. Mam parasole, mam lampy, które służą do porzo-, porządnie oświetlają i dodatkowo mogą mi oświetlić, y, filmik, mogą mi oświetlić, y, mogą oświetlić duży obszar, czyli mogą oświetlić, jakbym chciał na przykład vloga nagrywać, albo całą ścianę, gdzie mogę sobie stanąć. I jak to przemyślałem, mam ten drugi kanał, DżoDżo Gaming. Zmieniłbym nazwę na jakąś neutralną i myślę szczerze nad tym, żeby ponagrywać jakieś tru-, poradniki do żonglerki, do Diabolo, jakieś krótkie triki, chociażby parę takich filmików, żeby one były, albo żeby pokazywać, co na razie umiem, żeby to był kanał taki ze wszystkim, po prostu ze wszystkim, że mógł tam wrzucić wtedy te relacje z C D Action Expo, którą będę nagrywał, że mógł tam wrzucać na przykład filmik z gry, jeśli mi się zechce jakiś nagrać, albo że mógł, tak, mógł tam wrzucić jakieś filmiki właśnie z Diabolo czy z żonglerką, gdzie mógłbym też rzeczywiście zrobić jakiś poradnik. Oczywiście to w żaden sposób nie wpłynie na ten kanał, tutaj i tak się mało filmów pojawia, ale teraz mam super sprzęt i chęci do nagrywania po prostu chce mi się tak nagrywać, że no nie mogę wytrzymać bez tego nagrywania. Teraz już mnie tak korciło od rana, żeby siąść i zacząć nagrywać, że teraz naprawdę będą filmiki częściej. I w pierwszej kolejności chcę się wziąć... W pierwszej kolejności oczywiście nagram recenzję tego Squished Cube'a, bo to mam zaległe. A potem, a potem... Yy, Potem zabieram się za poradniki. Chcę nagrać dużo poradników do kostek w stylu Master Mo-, yy, Gear Master Morphix. Co tu jeszcze mam? Gear Shifta chcę nagrać, bo dużo osób często pytało, chociaż jest taki poradnik już u Saiwa na przykład. Króciutki na końcu filmu, ale dużo osób się pyta. Ale dodatkowo chciałbym nagrać poradnik do metody L B L, takiej jaką ja się uczyłem, do kostki trzy na trzy. I nie, dla, nie to, że chcę w ogóle poradnik do trzy na trzy. Chcę go nagrać dlatego, że potem będę nagrywał poradniki do wszelkich kostek yy, zmiennokształtnych przerobionych z trzy na trzy w stylu Axis Cube, y, Fisher Cube, y, Four Corners Only, Six Corners Only, U F O, Blade Cube, Barrel Cube. Takie kostki. Chcę ponagrywać do nich poradniki i po prostu ja te kostki układam właśnie moim L B L-em, dlatego chcę najpierw nagrać wam, jak wygląda ten L B L, a potem na jego podstawie yy, będzie, będę nagrywał poradniki do następnych kostek. I tak to będzie wyglądało. I co, na dzisiaj to wszystko. Jeszcze raz napiszcie mi oczywiście, co uważacie o jakości, co uważacie o oświetleniu i o dźwięku, bo tak jak mówię, boję się, że kostka może być za głośno, ale wydaje mi się, że bez problemu mnie słychać, po prostu będziecie musieli lekko głośniki ściszyć najwyżej, ale ja uważam, jak sprawdziłem na szybko, jak to wygląda, że mnie, pomimo tego, że kostka jest naprawdę głośno, słychać. Mnie dobrze słychać, ale tak jak mówię, napiszcie. Ja postaram się zmienić co się tylko da, żeby wyszło jak najlepiej. Teraz już mam sprzęt, mogę sobie działać ładnie. No i w zasadzie to na dzisiaj tyle. Ja się zabieram do dalszego nagrywania. To pewnie będzie późno ten film, ale będzie dzisiaj, czyli w środę trzydziestego kwietnia. Dzisiaj ten film jeszcze będzie na YouTubie. A ja teraz siadam do nagrywania recenzji i poradników. Cześć!